Siemanko, z tej strony Wojtek. To jest kolejny film na moim kanale o przyczepie. Może i ręcznie robiono, ale to najmniejszy problem. Największy problem jest taki, że ta przyczepa jechała z drzewem i jechała, jechała, jechała i nagle o proszę, i wystrzał. No i opona, jakby to powiedzieć, wystrzeliło. O proszę. Jest to coś podkręcone jest, nie? Może nie wszystko, ale... O matko, kamera i do... A dobra. Ja tu nic nie ruszam. A się coś zepsuje <laughs> jeszcze bardziej. Bo przyczepy jeszcze nie było. Było, matko, jak to wieje. Jak wiecie, był tak. A tak w ogóle była Elka i była dużo. O, tu jest ten nagranie. Jak to się tam mówi, nie wiem. Była Elka, był MTZ. Jaki to był? Nie wiem. Ale wiem, że był MTZ, był ten MTZ na shortcach 1025, Ursus 1014 też był na shortcach, koparka była. No, o czym tu gadać więcej. To widzimy się w następnym. Cześć.